Hej wszystkim, ja jestem Aniołek 170 i dzisiaj chcę wam wyjaśnić, dlaczego <clears throat> nie ma nadal odcinków, no bo już 6 dni. Tak więc planuję dla was dłuższy odcinek, bo tutaj już jest Halloween. Tak jak widzicie, jest zmiana tematu, dzisiaj właśnie była. Właśnie sobie kupię strój, no ale po prostu tak, jest Halloween i chcę jednak trochę zadań wypełnić w tym odcinku i planuję dłuższy odcinek. No i po prostu... No, po prostu chcę coś dłuższego i z tym jest dużo pracy. To nie jest takie łatwe to nagrać i w ogóle zmontować później, więc no jeszcze żeby zmienić ten głos, no to tak, to chciałam wam tylko to powiedzieć, że no jutro powinien się już pojawić, na jutro się postaram, żeby już był. Tak, a teraz ja idę sobie na zakupy coś kupić. No, dobra, to tyle w tym infie. Chciałam wam tylko to powiedzieć, no więc dobra. No to trzymajcie się i pa.